Hejka widzowie, witam was w piątym już dniu Christmas Daily. Dzisiaj y, zagramy sobie w Uratuj Boże Narodzenie Story z Zosią.
Dzień dobry, kartofelek.
Zacznijmy. Bał! Były lekkie problemy, <laughs> żeby dołączyć. Ale już jesteśmy.
I mamy gorącą czekoladę!
Gdzie ty jesteś?
Tu, mam gorącą czekoladę.
Z piankami. A ta czekolada nie wygląda zbyt smacznie, jak się jej przyjrzysz.
Chodź tu.
Jest taka...
Fuj.
Co?
Join story. Ej.
Gdzie ty jesteś?
No.
A tu jesteś. Tu dawaj. Nie! Zostało czterdzieści siedem sekund. Jesteśmy razem. Jej!
American Boy. Da, da, da.
Widzowie, jesteśmy już w grze. Graj między sobą, podczas gdy inni gracze dołączają. Aha.
Jak mam grać między sobą?
<laughs> Cześć, ziomek. Ziomek, nie zimno. Ziomek. Ziomka zgubiłam.
Wow, tak dużo śniegu.
Wow, tak dużo śniegu.
Daj mi to piwko. Miau, miau.
<laughs> Przestań. Czy powinniśmy zbudować bałwana?
Nie. Szczerze, mega mocne.
Sądzę, że tu już jest jeden.
O! Nie, powinniśmy zrobić.
Nie, powinniśmy... Tu jest jeden. Tu. Gonię go właśnie.
<laughs> Ej, jakąś rudą gonisz. Też tak myślę, że ona z bałwanem.
Nie powinniśmy zorganizować walkę na śnieżki.
Jakby nie. Te, jas!
Tak, walka na śnieżki.
Ej, co się dzieje z tymi ludźmi, jak oni tak stoją?
Nie wiem. Myśmy... Gdzie Zosia jesteś?
Girl. <laughs> Nie, to jest moja mama? Coś niepodobne do mnie. Ej, w sumie moja mama ma czarne włosy.
Chodźcie, dzieciaki, czas wejść do środka i się rozgrzać. Ale niepodobna. Mamy sześćdziesiąt sekund, żeby wejść do domu.
A jak nie wyjdę do domu, to co mi zrobi? Zestrzelą.
Dobra, widzowie. Jesteśmy w domu.
Jestem w domku.
Gdzie ty jesteś?
W kiblu.
Dobra. Gdzie jesteś?
Co my mamy zrobić?
Zwiedzać chałupę.
Ej, bo gdzie jest kibel? Jak mi się chce?
Do toalety musisz?
Tak.
To poduszko.
Zaraz, a nie, to jest kuchnia.
<laughs> Możesz i tam.
W kuchni? Mleko. Ej, to dla mnie chyba ciasteczka i mleko. Ja lubię pizzę, mam mleko.
To jest do świętego Mikołaja.
Ty jesteś święty Mikołaj.
Widzę w ogóle, cieszycie się, że jutro Mikołajki.
Jak to? No.
Bo my bardzo, prawda, Zosiu?
Ja. Jej.
Musisz głośniej, bo cię nie słychać.
Jej, nie mogę się doczekać. A co dostaniesz?
Przekonująco brzmi, nie? Nie wiem. Jeszcze.
Ja dostałam słuchawki.
A, ja jadę do Poznania jako prezent. Teraz zanim pójdziemy spać, ustawimy mleko i ciasteczka do Mikołaja. Nie ma, Zosia zjadła.
No, sobie.
<laughs> Zosia, czy możesz pójść do kuchni i zdobyć ciasteczka i mleko i położyć je przy kominku? Ale nie ma, ona je zjadła.
Szczerze mega mocna.
Szczerze? To jest jakby okej.
Okej. Okej, zaraz wrócę.
Okej, zaraz wrócę.
Świetnie, wziąłeś ciasteczka i mleko. Ale, ale ja nie chcę!
Teraz połóż je na stole obok kominka. A gdzie jest kominek?
Nie!
Zmusicie?
Dobra. Ej, zamknij, ej, zamknij drzwi.
Musimy też zgasić kominek. Jakie drzwi?
Drzwi zamknij. O kurde, ty piara widzi. Znaczy moja siostra.
Co? Aha.
Moja siostra mi... Masz mi...
Mamy minutę! Do łóżka szybko.
Ej, bo się zaklinowałam.
Gdzie idziemy? Ja chcę z tobą. Tu, dawaj.
Te drzwi.
Szach u góry!
Ej, zamknijmy drzwi, jakby miało coś nas atakować może.
Dawaj! Na dół. Szybko! Zosia.
Daj mi to piwko, miau, miau.
Szybko.
Ej, bo ja nie mogę do łóżka wejść.
Dasz radę?
Nie mogę. O.
Dasz radę?
A typiara łóżka nie ma.
Co? I co teraz?
Ona nie wie.
Są jeszcze!
Ej, ona biega w miejscu.
Są jeszcze. Dobra, widzowie.
Ej, ej, bo mnie wywali.
Czemu? Oj. Mnie też wywali.
Albo one mają takie glicze. No, one mają glicze.
Co? dziesięć sekund.
Nie mogę drzwi zamknąć.
No jak już siedzisz, to już nie da rady. A czemu w ogóle będziemy spać na siedząco?
<laughs> Ja tak zawsze śpię.
Na siedząco?
No ja śpię na siedząco.
A na leżąco.
Good night, sweet dream.
Słodkich snów.
Sweet dream, sweet dream.
Słodkich snów. Cicho, bo im prawa autorskie wywali. Czy ktoś to słyszał? Nikt nie słyszał.
Nie.
Nie, to Zosia chrapie.
Bangchan!
Zrobi... Słyszałem, brzmiał jak trzask.
Ej, on...
Może tam jest jakiś intruz.
Wiesz co u mnie pisało? Zrobiłem trzask.
<laughs> Ja też. W domu, może w domu jest jakiś intruz. Ja też. Mi też tak pisało. A może to Mikołaj?
Na pewno.
Mój brat ma na imię Mikołaj.
Twój brat!
No.
On przyjdzie do nas do tej grze?
W grudniu. Musisz jeść ciasteczka i mleko, które mu daliśmy. Jest grudzień przecież, co ja gadam piąty. Chodźmy na dół i sprawdźmy, czy możemy go zobaczyć.
E, nie mam oczu, sorry, nie mogę ich go zobaczyć.
A jakaś dziewczyna przyszła na moje łóżko.
Ej, nie, ej, nie mogę wyjść z doma.
A ja nie wiem, czy tam chcę. Bo są drzwi zamknięte. Teraz są otwarte?
Ej, bo coś się czerwonego świeci.
Nie mów tak.
Ej, serio.
Faktycznie.
A!
Przestań, gdzie ty jesteś? Nie widzę cię.
Ja nie wiem, gdzie ja jestem, bo nic nie widzę.
Spadłam na dół, tu jesteś.
Ej, tam jest zielono.
Widziałaś to?
No. Zosia, stój! Jestem obok ciebie tu.
Ja cię nie widzę.
O, tu jest choinka.
O! Zielono!
Bo to jest choinka. Tu jest prezent!
Mm.
Tu jest prezent!
Święty stary.
Ej, tu jest prezent!
Stary święty.
Tu jest prezent! To był Mikołaj!
To było Santa... Ojej, sorry. <laughs> Nie chciałam.
Widzicie, mówiłem wam.
Sorry, chciałam tylko zabrać ciasteczkę, nie chciałam.
O Jezus!
Sorry, nie chciałam.
On nie jest ranny, wszystko w porządku, Mikołaju. Odsuń się, Zosia, muszę to widzom pokazać.
Ja nie chciałam.
Coś jak mogłaś, ale on wygląda, jakby sesję zdjęciową robiła, nie?
<laughs> Moje... Ho, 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 myślę, że złamałem nogę. Przechodzą... Aha.
Przechodząc przez komin. O nie, Mikołaj, co możemy zrobić, aby pomóc?
<laughs> A co to jest z brwiami?
Ja?
Tak.
Nie wiem. Nie wiem, czy będę mógł kontynuować dalej prezent rozdawać.
By...
A może wy, dzieciaki, pomoglibyście mnie zastąpić.
Szczerze nie.
<laughs> Chcesz, żebyśmy dostarczyli resztę, resztę prezentów? Resztę?
W naszym mieście.
W naszym mieście.
Sorry, ale nie.
Ej, ale już nie potrzebujesz tych, ty, nie potrzebujesz tych ciasteczek i mleka, nie?
A to mogę zabrać. Am, niam, niam, niam.
Tak, znajdź mój, znajdź mój yy, sanie w lesie.
Worek.
Na, nie skończyłam czytać, bo nie, nie przetłumaczyłam jej wystarczająco szybko.
Na pewno Rudolf. Rudolf.
Rudolf! Pozwól ludziom znaleźć Rudolf.
Rudolf. Ej, ja wyszłam przez okno.
To są drzwi.
Ej, wyszłam przez okno.
To są drzwi.
Przez okno wyszłam.
Gdzie, jak ty teraz tu przyjdziesz? Gdzie, gdzie ty jesteś?
Ej, co to jest?
Jesteś w domu dalej.
Nie jestem, patrz.
Gdzie ty jesteś?
O, Je o Jezu, co to jest?
No się, co teraz?
<laughs> Chyba mnie telepierdnie. Ja widzę jakąś princesę perfektę, ale ona wyszła.
Pokaż.
Ja nie mogę wyjść do domu. Mm.
A.
Bałwan! Nie gonił.
Spójrz!
Bo mnie z gry wywaliło i mnie dołączył z powrotem.
Muszą być prezentami. Ktoś święty Mikołaj powiedział, że kazał nam je śledzić, podążać za szlakiem i znaleźć renifery.
Pozwól mi śledzić prezenty. Mamy śledzić prezenty?
Oblałam się kolą.
Smacznego.
Dzięki. Idę za tobą, jakby coś miało cię zjeść.
Też chcesz być zjedzona?
Mm, mm. Uważaj! Nie wpadnij.
Ej, bym wpadła.
To by było po tobie.
Wpadnę.
Nie.
<laughs> Jak mam iść dalej? Ej, mam włączyć voice chata i gadać z tymi ludźmi?
A możesz?
No.
Nie rób tego.
Czemu? Ej, patrz na swoje brwi. Widzisz te brwi?
Nie, nie wziąłem.
Jezu, patrz. Jak ktoś mówi, to patrz na jego postać.
Dobra.
Szczerze? A mam z nim pogadać? Serio? Bo on ma voice chata.
Kto?
Typo.
Święty Mikołaj?
Mamy, słuchajcie, sanie Świętego Mikołaja.
Stary.
I to nie jest Rudolf, bo nie mam czerwonego nosa.
Nie, bo ja mu zjadłam, bo miał pomidora i głodna byłam, więc mu zjadłam ten nos. Dobry był. Taki.
Czemu ja mam podwójne brwi?
Widzisz to?
Ale mrugam.
<laughs>
Bo to jeden są chyba moje powieki.
Rudolf! Ej, złaź! Zaraz się pobija.
On mi grozi.
Pobijecie.
Zosia, nie bij mnie.
Król.
<laughs> Ile jeszcze? Kiedy oni przyjdą? sześćdziesiąt sekund zostało.
Ja cię rzucam. Ich teleport...
Pomóżcie mi znaleźć, gdzieś od wieków ginie Święty Mikołaj.
Chłopaki! <laughs>
Miał wypadek, a my byliśmy wysłani na pomoc, aby ocalić święte Boże Narodzenie.
Miał wypadek i zostaliśmy... Serio? Tak? Cóż, w porządku, dziękuję za pomoc. Ej, dawaj, ja będę czytała te dialogi. Musimy znaleźć Rudolf. On zgubił się i powiedział, że szuka jedzenia. A to, a to Rudolf.
Odszedł, mówię troszkę. A ja będę siebie czytać i moją.
Widziałeś, w którą stronę poszedł? Ostatni raz widziałem go, widziałem wszedł. Widzicie co? W stronę zamarzniętego jeziora. Widziałem, widział. Ostatni... A, a miałam tyle czasu, żeby to przeczytać. O.
Czytaj!
A nie mogę.
Aha.
Należeliśmy pomoc. Powinniśmy być ostrożni przychodząc do niego. Powinniśmy znaleźć...
<laughs> Deski drewniane.
Znajdź dzienniki. A dzienniki? Co? Jakie dzienniki?
Widziałeś, chcecie znieść ten dziennik w, w wiosnę?
Co?
No.
Ale nie rozumiem.
No serio, zniszcz ten dziennik. Mamy szukać tych.
Dzienników.
Desek.
No dzienniki piszę. Ej, bo znalazłam jakąś tą. O, o kurde, Rudolpcha znalazłam.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Ej, Rudolpcha znalazłam.
Gdzie ty jesteś? Kurde.
<laughs> Rudolph. Karola dzwoni.
Dobra, widzowie. To jest tam? Jeszcze jedną deskę trzeba znaleźć.
Rudolf!
Czemu on ma czerwony no? A to nos. Ja myślałam, że to oczy.
To jest Rudolf.
Jeszcze jedną deskę trzeba znaleźć.
Stary, znajdziesz? Szczerze, bo mi się nie chce. Dzięki, stary.
Słuchajcie, bo nam się nie chce.
Rudolf, dawaj! Ja będę w Rudolpcha. Wrzuciłam w Rudolpcha. Śnieżką.
Rudo, a ja w ciebie.
No, nie, tak nie będzie, usłyszycie.
To śnieżka się zatrzyma w powietrzu. <laughs> Nie trafiasz, Zosiu.
Co się nagrywa?
Mhm.
<laughs> Ale jestem zabawna.
Nie, nie usunę tak, zostawię to.
Ale nie masz kanału mojego, bo zmieniłam kanały.
Nie zmieniłem.
I nagrywałam już na nim trzy odcinki.
Widzę, co się stanie, jak nie zbierzemy wszystkich desek? Czy będzie po nas?
Oni chyba nas zabiją!
Oni chyba nas miał, miał.
Zjedzą nas.
Spójrz!
Aha, bez desek da rady.
Rudolf!
Popatrz, możemy teraz przejść przez jaskinię do Rudolfa.
Rudolf. Ej, bo ja nie wiem, gdzie ja jestem.
Dawaj szybko.
Ej, bo ja się zgubiłam.
Szybko! pięćdziesiąt se- To z niej zejdź!
Ej, bo jestem na jakiejś górze. A ja nie...
Dziękuję za... Dawaj, bo zaraz deski usuną. Dziękuję, że ura... A ty miałeś czytać. Za uratowanie mnie zatrzymałem się tutaj, gdyby to nie było.
Było dla ciebie. No worry, martwi. Rudolf. Uważaj, śledząc mnie z pod, po, powrotem. Don't worry.
Nie martw się.
I'm feeling lies and wanting home and think tank to sing to song to nimi.
Potrafię latać. Będę z tobą podążyć. Zrozumieliście?
Ja. E, po koreańsku sobie włączę. Będę czytała. Ej, jesteśmy jedyne w projekcie.
Gdzie ty jesteś?
Włączyłam sobie koreański.
Zosiu, gdzie ty jesteś? Wsiądźcie wszyscy na sanie, abyśmy... Dawaj na sanie, szybko! Ja na renifera siadam tego z przodu.
Ej, bo to mi każe gdzieś iść, ale ja nie wiem, gdzie mam iść.
No dawaj!
Ja nie wiem, gdzie jestem.
Na sanie.
Gdzie?
Jezu, Zosia!
Jestem na końcu mapy.
Nie skacz. Nie rób tego.
Skaczę.
No. Zosia zaginęła.
Um.
Domek? To już jesteś blisko. Nie? Nie domek? Domek, to jesteś blisko. Tam był domek, szybko dawaj. osiem sekund, zdążysz, na pewno.
No.
Gdzie ty jesteś?
O, deska! O.
No, teleportowało cię.
Ej, jestem tu!
Wszyscy gotowi?
Ej, patrz.
Trzy, dwa, jeden. Czytaj. Ruszajmy.
Elevators.
Ale masz po polsku czytać.
Ale ja tu mam cing ciang ciong i to ja nie rozumiem.
<laughs> Cink, ciąg, ciągnij. To jest tak fajne, nie mogę uwierzyć, że jesteśmy w sensie Mikołaja. Cink, ciąg, ciągnij tam masz.
To ty jednak czytaj.
<laughs> Nie wierzę ci.
Ale ja to przeczytałam.
Widzowie, którzy znają... To jest koreański?
No.
Koreański, to możecie powiedzieć, czy dobrze.
Cing ciang ciong, gadki ciąg.
Yy, dobra, i jesteśmy. A to nie jest przed naszym domem? To było tak super.
O, to... Bo my musimy wejść do komina.
Mam nadzieję, że przejażdżka wam się podobała.
You ordinary.
Czy możesz dostarczyć prezenty wewnątrz niebieskiego domu? Jak ty tu weszłaś? Ale wejdź do domu.
Jestem w kominie.
A
Ej, bo nie mogę wyjść z komina. Ej, bo jestem w kominie.
ty miałaś wejść do komi...
<laughs> Jak mam wyjść z komina?
Tak? Aha.
Ej, ten dom wygląda jak nasz dom.
Nie znasz dom? Co mamy zrobić z tym prezentem?
Nie, chyba. Nie będę wszystkiego czytać, bo za dużo jest tego.
Dup. Dupcyć.
Zjeść?
Tak.
Brzydki ten prezent, nie podoba mi się.
To ci taki dam na urodzinki.
Mam urodziny w sierpniu. Nie, dzięki. Bije mnie! Aha, bo ja nie mogłam... E, to jest obby jakby co. Szybko!
Ała!
Zaraz umrzesz. Mm, mm, przejdź to obby.
O kurde.
Zosia!
<laughs> Nie, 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 nie. Ale mam dużo życia.
Ona się regeneruje na szczęście. Chodź tu!
Ała!
Zosia!
Ale ja muszę dać prezent.
Musimy... Dawaj. Nigdzie nam się nie śpieszy, pamiętaj, nie? Kurde! To są wszędzie obby. Przecież my to przegramy przez obby. Zosia! Zaraz umrzesz.
Ała. <laughs> Gdzie my jesteśmy?
Tu.
Zabrałeś mi prezent!
Zaraz musimy stąd wyjść.
Ej, bo mam mało życia.
No wiem, masz mega mało życia. Zosia!
<laughs> No ten. Tak.
Znowu widzowie, nie udało nam się uratować świąt. Świąt w tym roku chyba nie będzie. Spróbujemy jeszcze raz w jakiś dzień. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, zasubskrybować mnie najlepiej z dzwoneczkiem, bo wtedy będziecie dostawać powiadomienia o każdym moim filmiku. I pamiętajcie, że Zosi kanał macie w opisie, macie do niego link.
Zasikano?
<laughs> Zosi kanał, więc możecie, <laughs> więc możecie ją zasubskrybować też z dzwoneczkiem. Kiedyś na pewno wrzuci tam film, prawda?
Ale ja mam nowy kanał.
No.